Jestem z Bremy. No i tutaj przyjechałem teraz na ten jarmark dominikański z okazji 400-lecia partnerstwa Bremy z Gdańskiem. Produkty tutaj są różne, typowo bremeńskie, jak na przykład te kiełbaski i różne tam z tych warsztatów dla upośledzonych.
Gdańsk und Bremen to są miasta partnerskie. Współpracujemy ze sobą. I po prostu zostaliśmy zaproszeni przez prezydenta miasta Gdańska na Dni Bremen do Gdańska, żeby zaprezentować coś, jakiś oryginalny produkt z Bremen.
To są miasta partnerskie, a są do siebie podobne?
W pewnym sensie tak. Stare miasto jest w pewnym sensie i... ale z drugiej strony całkiem przeciwne. Mentalność ludzka. Pod względem budowli, architektury są podobne do siebie.
A o tej mentalności, jaka jest mentalność Bremeńczyków, a jaka jest mentalność Gdańszczan?
Gdańszczanie są bardziej otwarci na świat.
Zapraszamy do Bremy, bo ludzie przyjeżdżają i do Hamburga, i do innych miast, czy do Berlina. I Brema to jest no, takie przytulne miasto, jak tu widać, że to no, trzeba zwiedzić.